Chwała Bogu, bracia i siostry, witam was serdecznie. Moi drodzy, na dzisiejszym zgromadzeniu, które jest w imieniu Boga Izraela, Jezusa Chrystusa. Kochani, kiedyś przeczytałem taką, takie, taką sentencję, że każdy coś potrafi. Nikt nie może powiedzieć, że nic nie umie. Nie ma takiego, kto by potrafił wszystko. Jeszcze raz to poczytam. Każdy coś potrafi. Nikt nie może powiedzieć, że nic nie umie. Nie ma takiego, co by potrafił wszystko. Taka, tak mi się to spodobało i jakiś czas temu, już to czytałem, może nawet ze trzy lata temu, gdzieś znalazło mi się ostatnio, to przypomniało i zastanawiałem się nad tym, moi drodzy. I jest to prawdą. Moi drodzy, porównywanie siebie nawzajem, ocenianie drugiego według siebie jest błędem, kochani. Zgodnie z tym, co na początku tutaj zacytowałem. Bowiem każdy z nas jest inny. Nikt nie jest taki sam. Może ktoś coś więcej potrafi, może umie lepiej, więcej może, a inny mniej. To nie znaczy, że jest jeden gorszy od drugiego, a pierwszy lepszy od trzeciego. Bóg kocha wszystkich sprawiedliwie i jednakowo bardzo mocno. Jednakowo ilość krwi została przelana i jednakowa ofiara złożona. To jest naj, najsprawiedliwsza rzecz. Bóg ocenia wszystkich jednakowo. Nie dzieli na gorszych, lepszych, na bardziej zaradnych i mniej zaradnych życiowo w kwestii zbawienia. To ludzie lubią tak dzielić człowiek, ludzi na grupy. Ludzie lubią dzielić osoby i szufladkować, nie Bóg. Kochani, i takie osoby są w Kościele Pana Jezusa Chrystusa, którzy może sobie radzą w życiu lepiej albo gorzej, ale i jedna, i druga osoba kocha Boga. Jedną i drugą, za jedną i drugą osobę oddał życie Jezus. I jest źrenicą Bożego Oka. I ta, która wobec tych, którzy sobie jakoś lepiej radzą, ale i ta, która po prostu gorzej, ale kocha Pana, a Jezus za nią oddał życie. Moi drodzy, jeżeli potrafisz komuś lepiej pomóc, może masz większe możliwości, to pomagaj. Ale nie krytykuj tych, którzy mają mniejsze możliwości, ale na swoje możliwości też pomagają.
Stwierdzenie, które ja słyszałem, ja zrobiłbym to lepiej. To, drodzy, drogi bracie i siostry, jeżeli byś to zrobił lepiej, to rób. Bo, moi drodzy, to idź i zrób. Bo Słowo Boże mówi, kto więc umie dobrze czynić, a nie czyni, grzeszy. To Jakub w czwartym rozdziale, siedemnastym wierszu pisze, ale też Salomon napisał w swoich przypowieściach w trzecim rozdziale takie zdanie. dwudziesty siódmy werset. Nie wzbraniaj się czynić dobrze potrzebującemu, jeżeli to leży w twojej mocy. Nie mów do swego bliźniego idź i przyjdź znowu, dam ci to jutro, jeśli możesz uczynić, to teraz. Jeżeli możesz, jesteś w stanie, to czyń to teraz. Jeżeli potrafisz i wiesz, jak pomóc, to czyń. Nie każąc drugiemu czynić, skoro potrafisz. Wiecie, w Kościół to jest tak, w Kościele jest różnorodność. Wśród nas są różni ludzie. Jeżeli patrzysz na kogoś, że w twoich oczach taka prosta rzecz, a ten drugi mój brat czy siostra w Chrystusie, nie powiem już ze świata, sobie z tym nie radzi, to idź i pomóż, a nie wyśmiewaj. Idź i pomóż, jeżeli jest taka możliwość. Każdy jest inny, jak już tu wspomniałem. Każdy może coś innym, jakoś inaczej, innym rodzaju pomóc. Pomagajmy. Nawet jeżeli nie możesz inaczej, to módl się o brata, o siostrę, o drugiego człowieka, nie osądzając, nie oceniając go podług siebie. Kiedyś jeden człowiek głoszący Słowo Boże do mnie zadzwonił i mówi, że chciałby przeprosić, bo oceniał mnie według swoich możliwości. Może ktoś jest złotą rączką, czego się nie chwyci, wszystko mu się udaje. Ale nie każdy nią musi być. Może dla ciebie ta rzecz jest prosta do wykonania, a dla twojego brata, bliźniego, siostry w Chrystusie jest trudniejsza. Jeżeli możesz, nie patrz z boku, lecz wyjdź naprzeciw z pomocą. Jeden może tak pomóc, drugi inaczej. Nawet w dziedzinie medycyny są różni lekarze, specjaliści w wielu dziedzinach. Onkolodzy, kardiolodzy. Nie od wszystkiego jest jeden lekarz.
Ale moi drodzy, tak samo jest w Kościele. Jeden jest ręką, mówi apostoł Paweł, drugi nogą. Jeden może tak pomóc, drugi inaczej. Jeden od drugiego jest inny. Wiecie, jakby to wyglądało, drogi bracie i siostro, jak ja bym kazał tobie być takim jak ja, bo ty mnie takim jak ty. Ty już nie jesteś moim bratem i siostrą, nie? Bo ty nie wierzysz tak, jak ja wierzę. Czy na pewno tak powinno być? Myślę, że nie. Moi drodzy, apostoł Paweł też napisał, moi drodzy, takie zdanie, że to może jednak przeczytam, nie chcę z pamięci mówić. Z pierwszego listu do Koryntian, dwunasty rozdział. Będę czytał dwudziesty, może drugi werset. Albo może przeczytam od dwudziestego wersetu. A tak członków jest wiele, ale ciało jedno. Nie może więc oko powiedzieć ręce, nie potrzebuję ciebie, albo głowa nogą, nie potrzebuję was. Wprost przeciwnie. Te członki ciała, które zdają się być słabszymi, są potrzebniejsze. Ja czytam tylko fragment, bo wierzę, że każdy z nas czyta Biblię. Od dwunastego do dwudziestego siódmego dobrze jest poczytać to w domu. Kochani, i tutaj jest napisane, że zdają się być słabszymi. Apostoł Paweł pisze, to nie znaczy, że one są, ale tak się nam wydaje. Tutaj dalej czytamy, że właśnie takie są potrzebniejsze. Nie ma w Królestwie Bożym słabszych, gorszych ludzi. Nie ma dla Boga takich ludzi. Zdają się być słabszymi, ale one są wartościowe i potrzebne. Tak jest w Kościele, a Kościół to nie instytucja, ale Boża rodzina. Jesteśmy rodziną. Mamy jedno Boże D N A i odkupieni jesteśmy jedną krwią Bożego Syna Jezusa Chrystusa. A więc tak powinniśmy patrzeć na siebie, jako na tą kochającą się rodzinę, Bożą rodzinę. Moi drodzy, w Kościele są różni ludzie o różnych charakterach. Moi drodzy, każdy jest inny. Już tu mówiłem, nikt nie może być taki jak ja. Jeden zachowuje się inaczej, inaczej się wypowiada, drugi jest bardziej impulsywny, trzeci bardziej spokojny. Może jest tak czasami, że daleko, daleko jesteśmy charakterami od siebie. Ale taki jest Kościół. Nie wszyscy są jednakowi. I Boże Słowo nam mówi o tym. Apostoł Paweł też pisze.
Na przykład w liście do Efezjan w związku z zaistniałą sytuacją, że taki jest Kościół. Paweł pisze w czwartym rozdziale trzydziestym drugim, może inaczej, tak, czwarty rozdział, trzydziesty drugi werset. Bądźcie jedni dla drugich uprzejmi, serdeczni, odpuszczając sobie wzajemnie, jak i wam Bóg odpuścił w Chrystusie. A w liście do Kolosan też apostoł Paweł mówi podobne słowa, które są zapisane do, do wierzących Chrystusa, od dwunastego wersetu do może trzynastego. Przeto przyobleczcie się jako wybrani Boży, święci i umiłowani, serdeczne współczucie, w dobroć, pokorę, łagodność i cierpliwość, znosząc jedni i drugich. No właśnie, kochani, jesteśmy różni. Musimy się znosić, akceptować. I dalej czytamy, przebaczając sobie nawzajem. Jeśli kto ma powód do skargi przeciw komu, jak Chrystus odpuścił wam, tak i wy. Kochani, to jest słowo dzisiaj do nas. Musimy akceptować jeden drugiego. Musimy rozumieć jedni drugich. Znosić, jak Paweł pisze, w miłości. Tam dalej czytamy. Kochani, zauważam to wyraźnie. W małej grupce domowej, gdzie jest kilka do kilkunastu osób, jak różni są każdy od drugiego. I można by powiedzieć, że aby chciał każdy, to jeden z drugim mógłby się posprzeczać i po spotkaniu. Ale właśnie tak nie jest w prawdziwej Bożej rodzinie. Jeden drugiego znoście. Boże Słowo nam jasno i wyraźnie mówi. Kolejna rzecz to jest różny poziom poznania. Może nie innego poznania, ale różny poziom. Wiecie, różne spojrzenie mamy na różne tematy biblijne, może niekoniecznie sprzeczne. Każdy ma jednakowe poznanie. Oczywiście podstawa Ewangelii jest tak i amen. Ale moi drodzy, ja wierzę, ja to widzę, że każdy ma poziom. Nie gorszy, lepszy od drugiego. Nie mamy patrzeć jednego na drugiego wyżej. Od, ja jestem lepszy, ja mam lepsze poznanie od ciebie. Nie tędy droga. Ale moi drodzy, jesteśmy tu dzisiaj tak zgromadzeni, ale jest jeden głoszący. Dużo też zauważam, czynią rozmowy pomiędzy wierzącymi. Dobre są też chrześcijańskie grupy domowe, ale też takie spotkania, jak to się mówi, w cztery oczy. Jakiś czas temu, co jakiś czas mam okazję spotykać się z pewnym bratem w Chrystusie, gdzie różne tematy poruszamy na kawie. I, i zauważyłem też tematy poruszamy biblijne. I wiecie, dużo mi to daje. Oczywiście możemy się różnić, mieć takie czy inne spojrzenie, ale się nie pobiliśmy.
Ale się ubogaciliśmy. Szerszy horyzont patrzenia. I stąd wiem, że warto mieć relacje między sobą, jako bracia i siostry, nie tylko przyjść i wysłuchać tego jednego, co tu z tego miejsca mówi, ale też spojrzeć na, na to w rozmowie, w relacji między sobą. Doświadczenia to mówię, bracia i siostry. To jest wspaniałe błogosławieństwo Boże, kiedy Kościół żyje ze sobą nie tylko w czwartek i w niedzielę, ale w tygodniu i w każdy dzień, który jest możliwy. Moi drodzy, i stąd wiem, że to Duch Święty jest ten, który wprowadza we wszelką prawdę i daje poznanie. Nie mamy się czym nadymać. Ale moi drodzy, prawdą jest, że różny jest poziom naszego poznania Bożego Słowa. Ale mamy wzrastać w poznawaniu. Mamy wzrastać w poznawaniu Bożego Słowa. Do tego też jest potrzebny drugi człowiek. W modlitwie, w rozmowie. I wiecie, wiecie możemy by, może być jednak jedność pomimo różnorodności w Kościele. Tak. O różnych charakterach, temperamentach ludzie, mających różne spojrzenie, ale w Jezusie jedno. To jest piękne. Właśnie taki Kościół to jest Kościół, w którym jest Duch Święty. Taki Kościół, który się rozwija. Jak dobrze, że bracia i siostry w Chrystusie w zgodzie tu żyją. Bo źle by było, jakby się kłócili o wersety biblijne. A sługa pański nie powinien wdawać się w spory, jak mówi apostoł Paweł. Niedawno doszła mi pewna informacja, jedna wierząca osoba się mi żali, że gdzieś była na społeczności i zaczął być temat, czy ma być do wieczerzy wino czy sok z winorośli. I taki niby nic, ale już niepokój został zasiany w tej społeczności. Już zdania podzielone, już emocje poszły w górę. Ja mówię, nie tędy droga. To nie jest Boża droga. To nie jest ta droga, którą chce Kościół Bóg prowadzić. Czasami jest tak, jak Pan Jezus mówił do faryzeuszy, że przecedzają komara, a połykają wielbłąda. Moi drodzy, kiedy na nas świat patrzy i widzi, że w takich czy innych sprawach nie umiemy się sobą do, dogadać, to jest to antyświadectwo. Oni mówią, gdzie to macie waszego, waszego Boga, jakby ze sobą nie umiecie rozmawiać. Tak mówią. Słyszę. Ale chwała Bogu, że tak być nie będzie, nie, nie może być u nas. I tak nie będzie. Jeżeli jest, to tak nie będzie.
Moi drodzy, kiedy jest wzajemny szacunek i wszystko, cokolwiek jest czynione w miłości, wtedy umiemy rozmawiać, różniąc się w niektórych kwestiach. Umiemy rozmawiać, mając inne zdanie. Nie mówię o podstawach, fundamentach Ewangelii, żeby było jasne, bo w tym innego zdania być nie może. Ale moi drodzy, możemy na siebie patrzeć w inny sposób. Ktoś kiedyś powiedział, gdzie dwóch Polaków, tam pięć pomysłów. A co myśleć jeszcze, aby trzeci doszedł? Ale w jedności w Chrystusie, w Duchu Chrystusowym jest innego rodzaju jednością. Kochani, Bóg chce, abyśmy tak patrzyli na siebie i widzieli siebie przez pryzmat krwi Chrystusa. Tak często ludzie gorszą się Bogiem, bo patrzą na Niego przez ludzkie, jakby powiedzieć, przez pryzmat człowieka i jego możliwości. A my mamy odwrotnie patrzeć, patrzeć na siebie, tak jak Bóg przez Chrystusa na nas patrzy. Wiecie, kiedy tak zastanawiałem się, na jakiej podstawie, abym miał powiedzieć, że mam być zbawiony, to poza Chrystusem nie widzę podstawy. Nie mam się czym chlubić, a moja pewność zbawienia nie jest ulokowana we mnie, lecz w dziele krzyża Chrystusowego. I Bóg nie ma mnie za co miłować, ale ukochał mnie, bo jest miłością. Bo Pan Jezus, Jego ofiara, Jego przelana krew jest tym, przez którą Bóg patrzy na ciebie i na mnie. Bóg nie postępuje z nami według grzechów naszych, ani nam nie odpłaca według win naszych, mówi jeden z psalmów. Bo jest na nas krew Bożego Baranka. I Bóg chce, abyśmy tak postrzegali siebie, nie patrzyli na siebie przez pryzmat naszych niedociągnięć, ułomności i grzechów w relacji człowiek z człowiekiem. Bo wiecie, łatwiej jest zobaczyć u kogoś niż u siebie błędy. Prościej wykazywać na kogoś niż do, na swoje serce grzechy. I widzi się plecy drugiego człowieka, nie swoje. Bóg tego nie chce, aby było tak w Kościele Pana Jezusa. Pan Jezus mówi, tu było to już cytowane chyba w zeszłym tygodniu przez brata Wojtka. Jeżeli kto jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci kamieniem. Jeden taki miał prawo, Jezus Chrystus, nasz Pan. A On powiedział, idź i ja cię nie potępiam i odtąd już nie grzesz.
Ciekawa rzecz mnie tam dotknęła w tym fragmencie, bo ruszyło ich co prawda sumienie, ale odeszli od Jezusa. Coś tam ich ruszyło, ale według tego, co tam czytam w tym okresie przynajmniej, jakoś nie widzę, żeby coś się z tym zrobili. Bo musieliby stanąć obok tej cudzołożnicy, której dla nich było gorszące. Ale stanąć w szeregu przed Jezusem z kimś, oni, uczeni w prawie, musieliby się zrównać z, z taką dla niej, dla nich gorszą osobą. Ale tak to widzę, moi drodzy, jak czytam ten fragment. Bo tylko Jezus mógł jak i ją, tak i ich usprawiedliwić, prawdziwie uwolnić od grzechu. Kimże była ta niewiasta? Ano była takim człowiekiem jak oni wszyscy, którzy chcieli ją ukamieniować. Grzeszyli tylko w inny sposób. Ale czasami bywa tak w naszym życiu, wiecie, kiedyś na pewnym spotkaniu głosiłem Słowo Boże i przyszła mi myśl, żeby wziąć do takiego woreczka kamienie z ulicy gdzieś. Pozbierałem, postawiłem i głosiłem na temat właśnie tej historii. I mówię, widzicie te kamienie? O, pewno by nikt nie rzucił dzisiaj nikogo. Ale ile razy czasem rzucamy tym przysłowiowym kamieniem, kiedy na kogoś oskarżamy. Język też potrafi być, jak Jakub mówi, rozpalony śmiertelnym jadem, ogniem piekła. Ale Bóg chce, Duch Święty naszego języka używać. Kochani, do tego zachęcam dzisiaj wszystkich nas, bo szukanie idealnego Kościoła w znaczeniu takim nie znajdziemy. Bo jeżeli chcemy dopasowywać kogoś do siebie, nie ma opcji. My mamy się dopasowywać do jednego, Jezusa Chrystusa, Pana naszego. To jest ten nasz wzór w postępowaniu. A wtedy nie będziemy jeden drugiego chcieli pod swoim kątem ustawiać. Bo taka jest prawda, że naszym wzorem powinien być w postępowaniu Jezus Chrystus, nie kto inny. I tak też powinni patrzeć my, jak już wspomniałem, na siebie. Kochani, już tu mówiłem, że może być jedność w różnorodności, bo jesteśmy różni. Każdy jest inny, ale możemy się miłować. Paweł nawet napisał znosić, ale tam jest napisane dalej, a ponad to wszystko przyobleczcie się w miłość, która jest spójną doskonałości.
A w pierwszym liście do Koryntian, szesnastym rozdziale i czternastym wersecie apostoł Paweł coś takiego napisał do zboru tamtejszego. Wszystko niech się dzieje u was w miłości. Wszystko. Wszystko znaczy wszystko. Kiedy jest miłość, jest akceptacja jeden drugiego. Przeto jak, przy, tak jak nas Chrystus przyjął i my mamy jedni drugich przyjmować ku chwale Boga Ojca. Też Paweł do Rzymian pisze. Nie jakby oceniać się jednym z drugim. Nie porównywać się jedni do drugich, bo każdy jest po prostu inny. Jeden może to, drugi tamto, ale zawsze jesteśmy rodziną Bożą. Bóg kocha. Kocha mnie, kocha ciebie. Ja wiem o tym, że mnie kocha, bo bym tu dzisiaj nie był. Był różny okres w moim życiu, myślałem różnie. Ale On mi dał dowód po dowodzie. A największy dowód to mi Duch Święty pokazał krzyż Jezusa. I miałem już dość pytania, Boże, czy mnie kochasz? Bo mnie napomniał, delikatnie rzecz ujmując. Doprowadził mnie do pionu i pokazał mi ogromne cierpienie Jezusa. Nie pytaj już. I tak dzisiaj do ciebie Bóg mówi. Nie pytaj, czy cię Bóg kocha. Pomyśl, co się z Nim stało na krzyżu. A będziesz wiedzieć, że cię kocha bez względu na wszystko. I Bóg chce też, aby ta miłość była zasadą naszego postępowania. Drugi list Jana, szósty werset mówi, a to jest miłość, abyśmy postępowali według przykazań Jego. A najważniejszym przykazaniem, który chce, abyśmy na co dzień strzegli, to jest Boża, miłość do Boga. Słowo Boże mówi mi, będziesz miłował Pana Boga z całego serca swego, z całej duszy, z całej myśli, z całej siły swojej, a bliźniego swego jak siebie samego. Widzicie, tu jest jeszcze jedna ciekawa rzecz, że jeżeli człowiek siebie nie, nie miłuje, to nie może drugiego miłować. Kiedyś pewna osoba powiedziała, że się nienawidzi siebie. Ale też w relacjach z drugim człowiekiem to było czuć. Coś w tym jest, że kochani, musimy zrozumieć, po pierwsze, że jesteśmy umiłowani przez Boga. Że Bóg chce, żebyśmy się też nie robili ofiarami losu sami siebie na zasadzie, że jestem niekochany. Nie. Bóg chce, żebyś się zaakceptowała, akceptował takim, jakim jesteś. Bóg ma moc zmienić to w tobie. Wtedy, kiedy zrozumiesz, że jesteś wartościową osobą dla Boga. Wtedy też będą relacje międzyludzkie inne. I tutaj czytamy, a to jest miłość, abyśmy postępowali według przykazań Jego. Takie jest to przykazanie, które słyszeliście od początku, aby było zasadą waszego postępowania. Zasadą naszego postępowania pomiędzy Bogiem a nami, a nami tutaj, to jest miłość. Boża miłość, z nieba miłość, Chrystusowa miłość.
To jest piękne, że w jednym kościele mogą być różni ludzie. Z różnymi uzdolnieniami. Tak jak powiedziałem, na, przeczytałem na początku, na początku, że każdy z nas coś potrafi. Że nikt nie może powiedzieć o sobie, że nic nie umie. Ani też nie ma takiego, co by potrafił wszystko, choć się wydaje złotą rączką. Dlatego potrzebujemy siebie nawzajem. Amen? Amen. Niech was Bóg błogosławi, bracia i siostry. Chcielibyśmy się pomodlić, zachęcam do powstania. Drogi Ojcze, Ty jesteś dobrym Bogiem, dzisiaj do nas mówisz, Panie, abyśmy się wzajemnie nie tyle tolerowali, co akceptowali i kochali takim, jakim jesteśmy. Nie starali się, ja nie chcę nikogo starać do siebie przypodobać, Panie. A żebym mógł mojego brata i siostrę akceptować takim, jakim jest Jezu. Każdy jest inny, ale Ty masz moc zmienić nasze charaktery, nasz temperament, Panie, nasze zachowanie. Tylko Ty, Jezu, bo Ty jesteś Bogiem miłości, Jezu. Chwała Ci, Jezu. Amen. Amen. Niech was Bóg błogosławi.